W dzisiejszym odcinku omówimy takie tematy jak czajnik o filmie Wersow i Friza, Jeleniewska oskarżana o kradzież, Nikita i Cameraboy się rozstali, Ola Ciupa odpowiada Kubańczykowi. Kubańczyk i Ola Ciupa byli razem przez prawie pięć lat i przez długi czas uchodzili za jedną z bardziej rozpoznawalnych par w show biznesie. Pozowali razem na ściankach, publikowali wspólne zdjęcia i sprawiali wrażenie naprawdę zgranego duetu. Dziś to już jednak przeszłość. Od ich rozstania minęło półtora roku, a oboje poszli w swoje strony. Kubańczyk ma już nową partnerkę, a temat relacji z Olą był przez długi czas omijany zarówno przez niego, jak i przez influencerkę. Były jednak wyjątki. Raper jakiś czas temu opublikował pamiętny wpis, w którym ogłosił, że w końcu będzie sobą, co już wtedy wzbudziło sporo komentarzy. Teraz z kolei pojawił się w podcaście żurnalisty, gdzie wprost odpowiedział na pytanie, czy szybko zdał sobie sprawę, że on i Ola pochodzą z dwóch zupełnie różnych światów.
A szybko zrozumiałeś, że jesteście z dwóch zupełnie różnych światów?
Tak, no, na początku nie było tego widać, ale po roku, no myślę, że po roku już tak, byliśmy ze sobą prawie pięć lat, a myślę, że po roku już zaczęły się takie mocniejsze zgrzyty i nie chcę mówić źle na Olę, bo to po prostu, wiesz, to były dwa różne inne światy, których nie dało, nie dało się połączyć.
No nie, to po prostu były dwa różne inne światy.
Po prostu ja chyba jestem zupełnie innym gościem, który ma inne zupełnie zasady.
Mhm.
Ola ma inne zasady, jest inaczej wychowana. To, co jej się podobało, to, co jej odpowiadało, niekoniecznie było zgodne z moimi zasadami.
Mhm.
Ten cały blichtr, to wszystko zrozumiałem w pewnym momencie, że to, to chyba nie jest dla mnie. Ola to lubi, jakby dobrze się w tym czuje, ja niekoniecznie.
Mhm.
Nie wiadomo, jak Ciupa zareagowała na jego słowa, ale tuż po publikacji wywiadu wrzuciła na Instagram dość wymowną relację. Złożyła swoim obserwatorom życzenia z okazji Dnia Chłopaka i napisała: oby każdy chłopiec w końcu odkrył w sobie mężczyznę. Internauci szybko skojarzyli ten wpis z wypowiedzią Kubańczyka i nie mieli wątpliwości, że był to subtelny, choć bardzo wymowny przytyk w stronę byłego partnera. Nikita ma za sobą naprawdę burzliwą przeszłość. Głośnym echem odbiła się jej relacja z Danielem Magicalem, a następnie uciekając od Daniela trafiła do nowego, również dość kontrowersyjnego towarzystwa, jakim był Amadeusz Ferrari, Adrian Cios i Truman. To właśnie tam poznała Cameraboya, z którym bardzo szybko połączyło ją coś więcej. Ich relacja od początku była bacznie śledzona przez internautów. Para nie ukrywała swojego uczucia, a jednym z najbardziej głośnych momentów ich związku były zaręczyny, które odbyły się publicznie podczas konferencji Clout M M A w dwa tysiące dwudziestym trzecim. Od tamtej pory nie brakowało jednak plotek i domysłów, że w związku nie dzieje się najlepiej, a całość może być jedynie tworem marketingowym mającym generować zasięgi. Nikita i Cameraboy regularnie zaprzeczali takim oskarżeniom, przekonując, że wszystko między nimi jest w porządku. Teraz jednak wygląda na to, że coś rzeczywiście pękło. Nikita opublikowała oświadczenie, w którym poinformowała fanów o zakończeniu związku z Cameraboyem. Zrobiła to w bardzo enigmatyczny sposób. Nie zdradziła żadnych szczegółów ani powodów rozstania i nie chciała też wskazywać, która ze stron podjęła decyzję o zakończeniu relacji.
Dzisiaj mogę tylko powiedzieć tyle, że Rozstaliśmy się, no, trudno. Nieważne dlaczego, nieważne z szacunku do... Po prostu z szacunku do tej relacji, która trwała yy, dwa lata. Tak, dwa lata. Nie chcę mówić, co się stało, czy ja wina, kto zerwał, z kim zerwał. Nieważne. To po prostu zostanie dla nas, zostanie to między nami yy, i, i tyle. Rozeszliśmy się i tyle. Nieważne kto od kogo, nieważne jaki jest powód, nieważne co się stało. Już więcej nie powiem, już nie, nie, nie wyciągniecie mnie za język, nie? Nie, nie pociągniecie. <laughs> I tak, nie wiem, no nie chcę mówić za dużo. Tak jak mówię, yy, mam zbyt duży szacunek do tej relacji i do tego, co między nami było. Bardzo wiele wyciągnęłam z tej relacji, bardzo wiele się nauczyłam w tym związku. Jestem wdzięczna za ten związek i myślę, że tyle wam naprawdę wystarczy.
Choć komunikat miał być spokojnym poinformowaniem obserwatorów o zmianie w jej życiu, większość internautów podchodzi do tej informacji z dużą rezerwą. Zarówno Nikita, jak i Cameraboy wielokrotnie w przeszłości nakręcali różne sytuacje pod publiczkę, więc wiele osób podejrzewa, że i tym razem może chodzić jedynie o próbę ponownego zwrócenia na siebie uwagi. Maria Jeleniewska to jedna z najpopularniejszych polskich tiktokerek, która swoją rozpoznawalność zbudowała dzięki perfekcyjnym filmikom typu Transition, publikowanym jeszcze w czasach Musical.ly. Choć wielu mogło przypuszczać, że jej czas w sieci minął, Jeleniewska wciąż świetnie odnajduje się na TikToku i rozwija swoją karierę. Widzowie mogą ją kojarzyć między innymi z jednej z edycji Tańca z Gwiazdami, którą zresztą wygrała. Ostatnio jednak wokół influencerki wybuchła afera z udziałem fotografa Wojciecha Mikołajczaka. Mężczyzna opublikował nagranie, w którym ujawnił, że Jeleniewska wykorzystała wykonane przez niego zdjęcie bez odpowiedniej zgody i zapłaty. Choć sesja była realizowana w formie barteru, fotograf nie wyraził zgody na wykorzystanie zdjęć w promocji programu Taniec z Gwiazdami. Nikt nie skontaktował się z nim w tej sprawie, nie podano też jego nazwiska jako autora.
No i wszystko było dobrze do stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, bo wtedy zobaczyłem, że jedno z moich zdjęć zostało wykorzystanych w kampanii Tańca z Gwiazdami Polsatu. Dokładnie została wycięta postać, sylwetka Marii Jeleniewskiej z mojego zdjęcia yy, i została przeklejona ona na, na baner promujący Taniec z Gwiazdami. Oczywiście nigdzie nie zostałem oznaczony, nic o tym nie wiedziałem, dowiedziałem się dopiero z Instagrama. Może nie byłoby w tym nic złego, gdybym o wszystkim wiedział i sesja nie była barterowa, tylko zostałoby mi normalnie zapłacone, tak jak za każdą sesję komercyjną. Wszyscy fotografowie wiedzą, o czym mówię. No jeżeli ktoś używa twojego zdjęcia do zarabiania, no to fajnie, jakbyś ty też zarobił. No niestety tak się nie stało, więc napisałem do Marii Jeleniewskiej, tutaj powrzucam wam wszystkie screeny. Może chciałbym jakiegoś wyjaśnienia.
Jak wyznał Mikołajczak, przez rok próbował dojść do porozumienia z influencerką i jej mamą, która pełni funkcję menadżerki.
Wiadomości pozostawały jednak bez odpowiedzi lub były odsyłane w kółko, przez co ostatecznie fotograf zdecydował się ujawnić kulisy całej sytuacji. Pokazał screeny wiadomości, które miały dowodzić braku profesjonalizmu ze strony Jeleniewskiej i jej zespołu.
I zapłaty za te zdjęcia. Odpowiedź była jasna, czyli że odezwie się do mnie jej prawnik. Niestety Marysia się trochę pomyliła, ponieważ odezwała się do mnie jej mama, która oczywiście nie jest prawnikiem, tylko jest jej menedżerką. No i napisała do mnie takiego maila, który jest w ogóle absurdalny, jego treść jest niesamowicie zabawna. Jeżeli jesteście chociaż trochę obeznani w prawie autorskim, to pewnie wiecie, że te informacje napisane w mailu są kompletnie wyssane z palca i są wzięte z dupy, z kompletnie nie wiem skąd. Przeczytałem tego maila, oczywiście ja skontaktowałem się z kancelarią, z którą ja współpracuję, no bo jeżeli chcemy wchodzić na drogę prawniczą, no to wchodzimy na drogę prawniczą. No to mama pani Jeleniewskiej zadbała, żeby ten kontakt był jeszcze trudniejszy. No i tutaj Wam powrzucam wszystkie screeny. Też miałem jakby rozmowę telefoniczną na samym początku, jeszcze w ogóle przed tymi wszystkimi wiadomościami, które dostałem od właśnie pani Iwony Kaciun, czyli mamy Marysi Jeleniewskiej, że Polsat nie chce rozmawiać z takim pionkiem jak ja, to jest w ogóle, czy ja chcę zniszczyć zabawę jej córce. No nie wiem, no takie niepoważne moim zdaniem, ale będę tutaj pluł samymi fa- suchymi faktami.
Sprawa bardzo szybko nabrała rozgłosu w sieci i na portalach plotkarskich. Pod najnowszym postem influencerki pojawiła się fala komentarzy domagających się zapłaty dla fotografa oraz wyjaśnień. Internauci zwracali uwagę, że Jeleniewska miała usuwać część komentarzy, próbując zamieść aferę pod dywan. Zaledwie dobę po publikacji nagrania przez Mikołajczaka filmik zniknął z jego profilu. Fotograf poinformował jedynie na Instastory. Udało się, sprawa zamknięta. P S dziękuję wszystkim za wsparcie. Swoje oświadczenie opublikowała również sama Jeleniewska. Pytacie mnie o sytuację z fotografem, więc daję znać, że od początku nie bagatelizowałam tematu i przez cały ten czas do dzisiaj trwały uzgodnienia warunków porozumienia, a sprawa została rozwiązana polubownie i zakończona przez obie reprezentujące nas kancelarie. Choć oficjalnie konflikt został zakończony, cała sytuacja mocno odbiła się wizerunkowo na influencerce, a internauci jeszcze długo mogą ją jej wypominać. Jak pewnie doskonale wiecie, film Wersow i Friz Miłość w czasach online od samego początku wzbudziła ogromne emocje i kontrowersje. Już w momencie ogłoszenia projektu wielu internautów krytycznie podchodziło do zrealizowania pomysłu historii związku influencerów oraz pokazania ich ślubu w formie kinowej produkcji. Negatywne komentarze nie ustają, dotyczą zarówno samego zamysłu filmu, jak i sposobu jego promocji. Tym razem temat filmu poruszył sam Czajnik w swoim najnowszym odcinku, w którym pokazywał Frizowi swoje nowe auto. Influencer znany ze swojego bezpośredniego stylu zapytał Karola wprost, co wy żeście z tym ślubem zrobili? Friz nie zareagował jednak nerwowo, wręcz przeciwnie, z uśmiechem odpowiedział na pytanie.
Wyjaśnił, że jako influencerzy i tak chcieliby pokazać swoim odbiorcom ten wyjątkowy dzień w formie filmu na YouTubie. Uznał więc, że skoro i tak planowali podzielić się tym momentem z fanami, to dlaczego nie zrobić tego z większym rozmachem i nie połączyć ślubu z całą historią ich miłości w filmie kinowym.
Jedziesz do nas na premierę. Dzisiaj ci zapro wysłaliśmy.
Eee, właśnie widziałem z ogromną przyjemnością. W ogóle co wy żeście z tym ślubem zrobili, stary?
No a co? Przecież i tak byśmy sobie wrzucili film, no to stwierdziliśmy, kurde, zrobimy z tego większą produkcję. Ponagrywaliśmy trochę nie tylko o ślubie i, i powstał taki film o nas, moim zdaniem zajebiste. No bo prawda jest taka, że co? Sam ślub i tak nagrywa się zawsze, każdy nagrywa zawsze.
Każdy robi pamiątkę ze ślubu, no.
Um, jako youtuber i tak go wrzucisz na pewno. E, więc jakby stwierdziliśmy, że to jest taka fajna część naszego życia, jakby opowiadamy o tym zawsze. Zrobiliśmy taki fajny, fajny, ciekawy materiał o nas jako, jako parze. No więc słuchaj, drugiego zapraszamy, drugiego października na...
Z przyjemnością na dniach ci potwierdzę jeszcze po prostu, dobra?
Dobra.
Takie podejście nie wszystkich przekonuje, ale pokazuje, że Friz i Wersow bardzo świadomie podchodzą do kreowania własnego wizerunku oraz swojej marki, nawet w tak osobistych momentach. Na dzisiaj to będzie już wszystko. Jeszcze raz zachęcam Was do zostawienia suba oraz do podbijania filmiku.